Hejka gagatki, tu Konrad z kanału BolzImaginatorium i dzisiaj jest koło mnie Paweł
Cześć, tutaj Paweł z profilu Sailor Moon from Poland to U K.
na Instagramie. Zapraszam do niego na, na profil. Będziemy unboxingować figurkę niespodziankę, którą dostałem całkiem niedawno. Sam nie wiem, co jest w środku i jeżeli wy, podobnie jak i my, jesteście podekscytowani i ciekawi, co tam jest w środku, to zapraszam was do unboxingu.
Zapraszamy.
Dobra, no to jedziemy z tym koksem.
Rozcinamy.
Dobra, porządny nóż musi być. I jedziemy. Jak się do tego dobrać? Trochę mamy mało miejsca. Dobra, nie bój się, nie utnę.
Mamy to. <laughs>
Dobra. Narożniki na bokach, plasticzkowe, trzeba je wziąć, ściągnąć, bo nie otworzymy.
U. Okej. Albo obciąć.
Albo obciąć, no, bo nie otworzymy tego. Dobra.
Już widzieliśmy.
Nie widzieliśmy, nie kłam, nie kłam.
Ja już widziałem.
E, ja obstawiam, że to jest e, Sailor Moon e, Eternal, z, z, ta, która ma e, kryształy i te planety.
Planety. Tak.
Myślę, myślę, że to jest to, ale no...
Ja już wiem.
Ale zobaczymy. No nie wiesz, no.
Widziałem pudełko, no jak nie wiem.
Zobaczymy.
Pudełko jest dosłownie pod kartonem, także już je było widać.
Dobra, trzeba.
Nie ma tam większych zabezpieczeń poza kartonem.
Cicho, tak? Na pewno?
Co jest troszeczkę minusem na pewno. Ja bym się bał.
Dobra, narożniki ściągnięte, więc... Więc możemy to rozbeszyć. A nie wiem, co to jest. O, ja żaden z nas nie trafił. Znaczy, ja na pewno nie trafiłem.
Uuu. Okej.
Dobra, dobra, halo, to mamy. Ha!
Okej.
Patrzcie. A.
Mamy Endymiona i Serenity.
O, czekajcie, do góry nogami jest. No dobra.
Upsi.
Poświęcę się. Ach, patrzcie.
Hop. Wyciągamy.
Dobra, no to ją jakoś wydobyć trzeba teraz.
Tak. Myślę, że wspólnymi siłami. Powolutku, powolutku. Okej. <laughs>
No ciągnij. Z tyłu. Dobra, patrzcie, kochani. Tak prezentuje się pudełeczko.
Piękne pudełeczko. Mamy tutaj wizualizację całej figurki.
Z każdej strony. No, wow.
Ulala. Wow.
<laughs> Przepiękne. Gdzie tu jest front? Tu jest front najlepiej.
Zapowiada się bardzo fajnie.
No, powiem wam, że spodziewałem się czegoś innego, bo gabaryty mi pasowały bardziej do tamtej figurki. No ale...
Tak, i logo chyba też.
Kochani, pudełko jest naprawdę przepiękne. Popatrzcie na górę. Przepiękna grafika.
Zbliżenie rączek, rąk, dłoni.
Tak, takie dłoni naszych bohaterów, czyli Kinga Endymiona i Queen Serenity.
Bardzo fajnie wykonane, tak.
I po bokach również mamy te same Graficzki takie.
Tu mamy tiarę.
Tu mamy tiarę dokładnie, a z tej strony z boku nic się nie lubię.
Powolutku, bo obijemy.
O, tu też te same ręce. Patrzcie, kochani, ta sama Eternal Tiare.
Tara!
Dla porównania. No super.
Coś pięknego, coś pięknego. Lubimy to.
No i na przodzie mamy, no i na froncie pudełka mamy zbliżenie na naszych głównych bohaterów.
Ja ją tu odłożę.
Piękne pudło.
Będzie to bardzo fajna figurka, już to widzimy.
Ciekawe, gdzie ja ją dam. Hmm, dobra, nieważne.
To najmniejszy, najmniejszy problem.
Zastanowimy się. Zastanowimy się nad tym później.
Otwieramy. Uwaga, uwaga, ulala.
O, i to, co lubimy najbardziej.
Mm. I ładnie pachnie.
Jezus Maria.
<laughs> Przepraszam, mam fetysz zapachów.
O, popatrz. Mamy e, rzepy, czyli podobnie jak w figurkach od Gaka Box. I to, co mam na samej górze, koperta.
Z kartą.
Ciekawe, co jest w środku. Przepiękna grafika studia.
Wygląda ciekawie.
Co my tu mamy? Koperta.
Okej. Koperta numer jeden. <laughs> U, ja już widzę, co tam jest w środku.
O ja, ale fajny. Instrukcja obsługi.
Super, wszystkie elementy.
Jak to wszystko montować.
Tak. Tutaj. Ok, tu mamy numer seryjny.
I numerek seryjny, dokładnie sto sześć na czterysta sześćdziesiąt osiem.
Czyli taki certyfikat bardziej.
Certyfikat, no dokładnie.
Ups. A tutaj mamy kartę. Taki drugi certyfikat. Chcesz sobie wyciągnąć?
No pewnie.
Wszystko to bardzo profesjonalnie wygląda, bardzo ładnie zapakowane. Odłożę na boku.
Wow, jest pasek jakiś do ściągania, jak przy tych kartach podarunkowych.
Ok.
I tu mamy też numerek sto sześć na karcie. No przefantastyczny element.
Karta rezerwacyjna, czyli to... Ok.
A coś tu jest jeszcze? Nie, to jest tylko taka tekturka.
Ok. Ok. Mamy co?
Dobra, i pudło do tyłu.
Uwaga.
I rzepki. I tu na rzepach podobnie jest logos, logotyp studia.
Super. Ok.
Czekaj, bo jeszcze widzę, że jest taśma zaklejona.
Bardzo profesjonalne opakowanie. Mi się bardzo podoba.
Tada!
To mój pierwszy taki unboxing tak naprawdę. Ok.
Hmm.
Już widzę, że mamy tą tylnią część podstawy.
Okej.
Jeszcze pachnie farbą, taką świeżością.
Bardzo no.
To są jednak kokardy Serenity.
Kokardy z tyłu, tak. O, jakie ładne.
Patrz, jaki ten jest perłowy odcień ładny.
Bardzo fajnie jest to pomalowane.
Pamiętasz, robiliśmy opis tej figurki w jednym z filmików wcześniejszych, razem chyba nawet.
Pamiętam.
I to był dokładnie nasza reakcja na preorder tego. Teraz mamy możliwość porównania na żywo i opisu na żywo.
Porównania na żywo.
No coś fajnego.
Jak wygląda figurka?
Bardzo się cieszę.
Czy tam jeszcze coś mamy, czy wkładamy to z powrotem?
Nie, to jest chyba tylko tyle.
Ok. Hmm. Ona jest...
Ale ładnie cieniowana.
Mogę zobaczyć?
Tak, tak, jasne.
Tutaj. Ok, to jest plastik. Ja myślałem, że to będzie sznureczek, ale jest to plastik, więc trzeba bardzo uważać, żeby tego nie wyłamać.
No dobra, tu już widzę, że jest tiara. Będzie dla porównania mikrowersja z wersją e, taką
Większego rozmiaru.
większego rozmiaru.
Śliczna jest.
Przeładnie zrobiona, bardzo ładnie i kryształ jest w takim błękitnym, przeźroczystym kolorze, no.
Bardzo dokładne detale, tak, bardzo ładnie jest to zrobione.
Dobra, a tutaj będzie na zapewne ten berło Endymiona. Nie, tak.
Ok.
Dobra, tu mamy patyk. <laughs> Tu jest ta druga część. No.
Taka sama długość właściwie.
Tu jest, tak, tu jest berło Endymiona.
Hmm.
Jak to się trzyma? Tak się trzyma. Dobra.
Ciekawie.
I też jest akrylowy taki element. Bardzo ładny.
Mhm, taka kula przezroczysta, super sprawa.
Przeźroczysty. Super to wygląda. Dobra.
Bardzo fajnie wykonane, jeśli chodzi o detale.
Dobra, pudełko składa się z dwóch warstw. No nie. Cudowne. Pędzelek do czyszczenia. To jest świetny pomysł, żeby sobie można było z kurzu nasze figurki przeczyścić.
Pędzel. Jeszcze zobaczymy, czy jest jakieś logo. Jest logo, logo marki, tak?
Ekstra.
Marki.
No nie wierzę. Słuchajcie, rękawiczki do prezentacji.
Ha, mega. Bardzo fajne gadżety.
Niby nic. Masz drugą.
A robi różnicę.
Niby nic, ale taki fajny ukłon dla fana.
Bardzo fajne rzeczy dodane.
Super.
Ok, pędzelek damy.
O, i coś pięknego.
Moneta.
Słuchajcie.
Mega.
Mamy stędzik.
I tutaj też mamy numer e, seryjny sto sześć, czyli tak jak na karcie.
Czyli tak naprawdę czwarty certyfikat autentyczności figurki.
Taki sam numer, tak, mega. Eternal, napis Eternal, srebrny kolor.
Super.
Bardzo ciężka, więc na pewno nie jest to plastik.
No jest to jakiś na pewno metal.
Tak, wydaje mi się, że aluminium. Bardzo, bardzo
Chromowany, na pewno chromowany, bo jest to bardzo błyszczące, takie wręcz srebrzyście błyszczące i ciężkie, no.
i ciężkie. Jak na plastik za ciężkie.
Super. Coś, no, mamy kucki.
Mamy kucyki
Kucyki.
naszej Usagi. Nie, przepraszam, Queen Serenity.
W zasadzie na razie to jeden.
Queen Serenity.
Powiem wam, że taki żółty, mm, troszkę musztardowy, taki Brudny żółty bym powiedział.
Mhm. Mhm.
Ale bardzo detaliczny i każdy kosmek, nie mówi się kosmek, i każde pasmo włosów jest tak bardzo fajnie zarysowane.
Tak, dużo detali na pewno.
Super widać.
Dużo fajnych detali. Mamy drugi kucyk.
Czekaj, czekaj, o, dobra.
Opa. Bardzo podobny. Tak, tylko tu mamy trzy pasma.
Tak, ale wykonanie jest tak samo detaliczne, widzę.
Tam mieliśmy dwa. A nie, tu też mamy trzy.
Bardzo ładne.
Mhm.
Ojoj, ojoj, ale piękny.
Uuu. Piękna. Wow.
O matko, ale ładnie.
Detale są naprawdę niesamowite. Bardzo ładne oczy, fajnie wykonane.
Lekko różowy odcień skóry.
Tak. Nie no, jest to przepięknie pomalowane.
Ale bardzo ładnie. Naprawdę ładny.
Wow. Zazdrosny już jestem w sumie, że jej nie posiadam.
Dobra. Duży, największy chyba z tych elementów, który jest w tym momencie.
To będzie Serenity chyba, tak?
To będzie Serenity, no. Na sto procent to jest suknia.
Tak. Też bardzo ładnie wykonana.
I o dziwo, ona jest w całości razem z głową.
I na...
Oczywiście naszyjnik jest zaklejony tutaj.
Tak, przyklejony, żeby się nie ruszał i nie, nie pękł.
Jest przyklejona na pierwszą broń. Czekaj, ściągnę tą, tą taśmę, tą, tą.
Ściągnę właśnie tą plastelinę, tylko musimy uważać na naszyjnik, bo jest bardzo delikatny.
Dobra, a to teraz to by pasowało. Która muszę...
Takie samo malowanie jak kokardy.
Tak, ten sam perłowy odcień. Przepiękna.
Mega super.
Zobaczcie na twarz. Przepiękne, patrz na włosy.
Malowanie jest tak, widać, widać różnicę w kolorach, jest to bardzo...
I naszyjnik jest, yy, nie jest namalowany, tylko jest ruchomym, takim luźnym elementem.
Dlatego też był przyklejony, żeby się nie złamał, tak.
Dlatego był zabezpieczony tym tejpem. Super.
Super. Odkładamy.
O Jezus, jaka ciężka.
Podstawka. Na co ja tutaj zwróciłem uwagę, tutaj i również na ten pierścień, jak to nazwać, który będzie z tyłu, że malowanie jest takie jakby vintage, jeśli to można nazwać.
No, ten taki... Takie, takie trochę postarzane, no.
Tak, że są jeszcze przetarcia zrobione, tak dokładnie.
Takie przetarcia. No, fajne. Fajny efekt takiej postarzanej kolumny.
Bardzo fajnie to wygląda, ale podstawa jest bardzo ciężka.
Ciężkie to jest. Czekaj, gdzie jest logo?
Z przodu mamy logo, bardzo ładne.
O, no. Piękne to logo, jest przepięknie wykonane to logo.
Z tyłu mamy ornamenty, zresztą dookoła podstawy. Taki trochę fioletowy.
I widzę, że w podstawie wszystko ma magnetyczne zapięcia.
Tak.
Nogi też tak, wszystko jest na magnetach.
I jest strasznie ciężka.
To będzie Endymion.
Całą, tak, postać Endymiona bez głowy. Ojej.
O matko boska, jaki ładny.
Wykonanie detali jest niesamowite. Przepiękne, naprawdę.
Piękny biały smoking z jakimiś ornamentami, takim motywem roślinnym.
Nawet te mięcia na spodniach, nie wiem, tak to można nazwać, są, zgięcia materiału są kolorowane tak, cieniowane innym kolorem farby.
Tak, zgięcia materiału. Wszystko jest przepięknie cieniowane. No, niesamowite. No i jest zegarek.
Hmm.
Klasyczny motyw W, w, w Tuxedo w zasadzie nie, z wersji Crystal i Eternal i filmów kinowych.
Y
I ten y,
nie wiem, jak to nazwać.
naszyjnik, wisior, taki gwiazda.
Naszyjnik. Y w każdym bądź razie malutkie detale, w sensie malutkie rzeczy są wykonane w dużych detalach, tak to można powiedzieć.
Mhm.
Bardzo starannie.
Bardzo ładnie.
Mimo tego, że są malutkie, wszystko na nich widać. Także, także wow.
Ślicznie to wygląda. Nawet kieszenie i rozporek na spodniach są zarysowane.
Mega. Tak.
Dobra, kochani, jeszcze mamy tutaj
To jest
do Endymiona emblematy, jakieś ordery, no i dodatkową tą taśmę mocującą, tą plastelinkę.
tą plastelinkę, tak.
Ona nam się na pewno przyda, wykorzystam ją, jeżeli nie do tej, to na pewno do innych figurek. No i te emblemaciki to jest zupełnie taka drobinka.
Zgadza się.
Fajnie, że zauważyłeś, pewnie bym schował i potem się zastanawiał, gdzie są części.
A few moments later.
Mamy to, wszystkie części już rozłożone, sprawdzone.
Nie ma tego tak dużo, o dziwo.
Tak, tylko teraz jest dylemat, czy zaczynamy od postaci, czy zaczynamy od tej części chyba tylnej.
Także będzie szybka. Myślę, że możemy zacząć od podstawy. I część tylnia, a później postaci, tak mi się wydaje.
No dobra, zobaczymy, jak coś to będziemy rozkładać i rozbierać to od nowa.
Wygląda to na bardzo łatwa, łatwą pracę, także
Magnetyczne zapięcia, jak to wszędzie teraz w tych figurkach studyjnych.
tak.
O, jak pięknie łapie magnes. Dobra.
Nie rusza się, nie spadnie.
Nie. W razie czego zamocuję to na tej taśmie jeszcze, żeby to było stabilne, ale to jak już...
Usunę kurz. <laughs>
Dobra. Jeszcze co wam powie... nie pokazaliśmy wcześniej, to na spodzie podstawy
Mamy numer seryjny, seryjny i logo, tak.
mamy numer seryjny i logo. Także też ładnie to wszystko jest zaprojektowane.
Ok.
Dobra, no to tak, to mamy.
Yy, druga strona, druga strona, tak?
Trzyma się.
Czy oczywiście mamy wszystkie symbole planet.
Mhm.
Yy, I to jest Chibiusy, tak?
Albo księżycowy.
No ale nie mamy Ziemi, nie ma, <laughs> nie mamy Endymiona.
No nie ma, nie ma ziemi.
Tak mi się wydaje.
Dobra. Tu są jeszcze w tych elementach takie kryształy wsadzone, bardzo ładne.
Tak.
Różowe, co prawda, ale ładne.
Powiedzmy, że symbolem Ziemi jest cały okrąg.
Dobra. E, zacznijmy może od niego, bo on jest taki ładny, że chyba od niego zaczniemy.
Tak to możemy. Tak. Pana przystojnego.
Dobra, i on tu ma swoje
Okej.
miejsce.
Czy to na pewno to? Czy druga strona?
Tutaj tylko muszę trafić, bo tam jest trzpień taki metalowy. Dobra, weszło.
Super.
Trochę mu but odstaje, poczekaj, tak jakby nie dokładnie mi siadło.
No, może nie jest to dokładnie.
Dobra, może to nie jest dokładnie spasowane, ale się trzyma ładnie.
Peleryna.
Pelerynka.
Proszę.
Super.
Czyń swą powinność.
Ale ładnie.
Bardzo fajnie wszystko wskakuje szybko.
No i tu też mamy i takie trzpienie i magnetyczne zapięcia są tutaj, więc to będzie też pewnie ładnie trzymało.
Tak.
No tak, wskoczyło idealnie.
Idealnie.
To co, głowa?
Głowa.
Ale ładna.
Gwóźdź programu przepiękna.
Prze przepiękny. No to jest...
Malowanie jest super. I detale również.
Tu praktycznie każdy włos jest widoczny.
Tak. Ekstra.
Dobra, i takiego mamy chłopa tutaj.
Jest ciach.
Yy, berło na końcu, jak już będzie zamontowane wszystko.
Tak. Serenity.
Serenity, dobra, ale ja go na, no, chyba, czekaj, tu jest... Ja się trochę muszę zniżyć do poziomu podłogi.
Tak, musimy też tak dopasować. Jak to wszystko fajnie pachnie. Ja to czuję stąd.
Ale ona wystaje strasznie poza tą podstawę, o ja.
Tak, i on podtrzymuje jej tak jakby rękę tutaj widać. Jest to tak wszystko fajnie dopasowane.
Dobra, usiadło. Popatrzcie, jak ładnie.
Usagi bez kucyku.
Cudne. Dobra. To co, nie, nie, chyba kokarda mi się wydaje najpierw, nie?
Zróbmy kokardę, tak.
Bo później z kuckami będzie problem.
Przepiękna, bardzo ciężka kokarda. Proszę cię.
W ogóle to jest kawał akrylu. No to wpinaj.
Tak, ja się boję, że coś zepsuję.
<laughs> To odkupisz.
Okej, okej.
Czy mam, czy mam?
Ja nie mam tak jakby...
Dobra, poczekaj. Bo ja mniej więcej wiem, jak to trzeba.
Wchodzi?
Gdzie? No to trzeba tak.
To proszę, dokończ.
Tak?
Ja nie mam e, takiej sprawności w składaniu figurek, bo ja składałem tylko Q-Posket. <laughs> Chyba. I e, Glitter and Glamorous.
Dobra. Siedzi. Patrzcie.
Pięknie. Jakie to jest?
Powiem wam, że aż się spociłem.
Bardzo e, jest to fajnie wykonane i bardzo takie w trzy D.
Ten rozwiany... No tak, dobra.
Tak, no bo inaczej chyba nie mogą iść, tak?
Masz rację.
Czy...
Tu są w środku dziury. Hmm.
Tamten jest tam chyba.
Tamten jest tak. Ten jest tu, no, bo ten trójkąt jest stąd.
Tak? Bo tu mamy kwadracik taki. Mhm. A, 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 a. Chyba coś tu mamy nie tak.
Idzie.
One tak do góry będą szły?
Dobra, weszło. Tak.
A no tak, okej.
Tak, tak, tak. I tak uważaj, bo bardzo ciężko wchodzi. Trzeba tak delikatnie, delikatnie i...
Pięknie to wygląda.
Dobra.
Płyną. <laughs> Super.
No to co, zostały trzy elementy.
Mamy tutaj te emblematy, które są bardzo delikatne, więc musimy uważać.
Ale czekaj, gdzie, gdzie on je ma?
Mm, mm, mm.
Dobra.
Na marynarce.
Na marynarce. Dobra, to tutaj sobie użyjemy w takim razie tego tejpa.
Okej. Bo to jest bardzo mały element, może nam...
Tu jest taka mała dziurka.
Super. Mamy emblematy.
Emblemaciki wpięte.
To chyba nam zostały berła.
Dobra, berła.
Tu mamy Endymiona. Ono jest całkowicie zrobione bez żadnych elementów ruchomych.
Czekaj. Ten górny ten jest tylko ściągany.
Aha, jest ściągane, ok.
No i podejrzewam, że trzeba to wsunąć od dołu.
Ciężko wchodzi, ale, ale chyba dobrze, bo nie będzie wypadało, także
Mmm, ciężko, ciężko. I nie chcę tego złamać, bo to dosyć mocno... O, dobra, idzie.
idzie.
Ale będzie się dobrze trzymało, także nie ma.
Dobra.
Czy mamy jakiś otwór na to berło, żeby ono się trzymało, czy po prostu nie? Nie mamy.
Nie, nie ma nic tutaj, po prostu tak ma leżeć luzem.
Czyli sobie ja zobaczę może na zdjęciach, jak to wygląda.
Ta część tutaj.
Chyba tutaj nie mamy. Nie, po prostu dotyka.
Dobra. Czyli po prostu ma być tak, nie?
Tak. I mamy teraz tiarę.
Czyli mamy berełko.
Przepiękną.
Tiarę się ściągało od dołu. Ten element na pewno od dołu się ściąga.
Ok, proszę. Tak.
No.
Mam to.
I trzeba ją od góry.
Tu będzie dużo łatwiej.
Tu uwaga na palce, bo tu są, widzę, ale ta, ta wchodzi dużo.
Ok, proszę.
Czekaj, a jak to wygląda na zdjęciu?
Chyba musimy zobaczyć na pudełku.
Przed spódnicą, czyli tutaj musi iść tak bardziej, czyli źle.
Tak.
Bardziej po skosie. No to panowie i panie, mamy to.
I panie. <laughs> Taram! W całej okazałości.
Piękna.
Super sprawa, naprawdę.
Jest, jest wielka, naprawdę wielka jest ta figurka.
Wyglądają oboje przepięknie. trzydzieści czterdzieści centymetrów, około trzydziestu pięciu.
trzydzieści pięć chyba było, jak żeśmy, pamiętasz, jak unboxing, jak robiliśmy opis, recenzję?
Tak mniej więcej wygląda na trzydzieści pięć. Nie mamy żadnej miarki, ale mamy.
Mamy?
To zmierzymy.
czterdzieści cztery centymetry.
czterdzieści cztery centymetry. Pięknie.
Także czterdzieści cztery centymetry, piękna.
Prawie pół metra. I mamy super monetę do kolekcji.
Ojejku, jaka ciężka.
Hmm.
Ej, naprawdę ciężkie, weź no.
Muszę spróbować teraz ja podnieść. Wow, faktycznie. Trochę waży. I tutaj mamy naszą instrukcję, której nie użyliśmy właściwie.
Dobra, no to mamy to. Tak, w dwóch momentach chyba tylko spojrzałem, nie?
Bardzo, tak, i bardzo łatwo się ją składa, także
A wam jak się podoba? Zostawcie komentarz, lajka, suba dla zasięgów i zerknijcie na profil Pawła. Trzymajcie się, cześć!
dzięki, miłego.